Limanovia pokonała w meczu sparingowym rezerwową Wisłę Kraków 2-1. Wynik meczu otworzył w pierwszej połowie Alessandro Celin. Wyrównał testowany w Limanowej Rafał Komorek. Oto ta bramka. Wynik spotkania ustalił w 82 minucie tymbarczanin Józef Piwowarczyk. Wisła do Limanowej przyjechała w dość mocno eksperymentalnym składzie, jednak na tle dobrze prezentującej się Limanovii wypadła co najmniej blado. Ważniejsze jednak od wyniku było to, co zaprezentowali testowani w tym meczu zawodnicy i czy obu szkoleniowców przekonali do siebie i swoich umiejętności.
Mamy bardzo mało czasu, bo dzisiaj musimy podjąć decyzję, kto zostaje w zespole, kto nie, dlatego że jutro z rana wyjeżdżamy na obóz i na pewno pojedziemy już tym zespołem, który najprawdopodobniej będzie grał w drugiej lidze.
Ten mecz mnie na pewno nie zadowolił i wielu z tych młodych chłopaków musi jeszcze dużo, dużo chleba zjeść, żeby być zawodnikiem Ekstraklasy.
Bramkę strzelił Selin, to jego druga bramka jako testowanego. Może pan coś o nim więcej powiedzieć? Ile go pan już ma u siebie?
Ja powiem tak, w sobotę zadecydujemy po meczu, być może nie będą już grali meczu, zadecydujemy, czy kto zostanie z nich, ale ja sobie poprzeczkę wyżej podnoszę i to nie są znaczy to nie jest napastnik, bo mówimy o Selinie, żeby nam strzelał bramki co mecz.
Wisła Kraków rozpocznie zmagania w Ekstraklasie 19 lipca. Na Reymonta przyjedzie Górnik Zabrze. Natomiast Limanovia pierwszy mecz w drugiej lidze zagra 3 czerwca. Jej przeciwnikiem będzie zespół ze Stalowej Woli.
Musimy od początku walczyć o punkty, zbierać punkty, tak żeby nie mieć stresu w końcowej fazie, jeżeli chodzi o utrzymanie. A jesteśmy beniaminkiem, na pewno nam łatwo nie będzie, ale myślę, że damy sobie radę.
Józef Budacz, TV28.